Cześć, witam w poradniku do kostki Sudoku. Dziś najprostsza wersja z kostek Sudoku, jakie posiadam. Na każdej ścianie taki sam układ, 9 cyfr ułożonych w kolejności. Do tego możemy znaleźć taką pozycję kostki, kiedy wszystkie boczne ściany są jednakowo zorientowane, czyli ustawione w poziomie. No i dolną i górną ścianą, w związku z tym, że jest taki sam układ, możemy obracać, ustawiać się dowolnie i zawsze kostka będzie ułożona. Układamy tą kostkę tak samo jak kostki obrazkowe, więc mieszam i zaczynamy. Rozpoczynamy od ułożenia krzyża na jednej warstwie i wykorzystamy tą właściwość kostki, że wszystkie boczne ściany są zorientowane w taki sam sposób, czyli tak jak tutaj środki poziomo. Teraz muszę ułożyć krzyż albo na górnej ścianie, czyli 2, 4, 6 i 8 w taki sposób, żeby krawędzie po bokach miały dwójki. Albo układam krzyż na tej dolnej ścianie, czyli znowu 2, 4, 6 i 8 i wszystkie krawędzie muszą mieć po boku ósemki. No i widzimy, że tutaj już jedna krawędź jest ustawiona poprawnie. Nawet pasuje do centra, jest dobrze zorientowana. 2 i 8. W ogóle nie zwracam teraz uwagi na to, czy pasują one do tych centrów, czy nie. Najważniejsze, żeby mieć ułożony krzyż i z boku, żeby były ósemki. Szukam kolejnej krawędzi z ósemką. Jest 8 i 4, więc przesuwam. Mam już 2 i 4, 6 i 8 potrzebne. Tu jest krawędź z szóstką. Trzecia krawędź, jeszcze potrzebuję dwie ósemki. Tu jest krawędź z ósemkami, więc znowu przesuwam sobie ten dół w taki sposób, że tylko dosuwam. No i mam 2, 4, 6 i 8. Wszędzie po bokach ósemki. I teraz muszę dopasować centrum na środkowej warstwie do tych krawędzi. Ta pasuje. To muszę przekręcić w lewą stronę, czyli ta krawędź do góry, odsuwam ją na bok, środek raz w lewo, wracam, center dopasowany, ta krawędź, ten center raz w prawo, więc znowu do góry, odsuwam, center w prawo, dopasowany, ten pasuje i ten pasuje, czyli mam ułożony poprawnie krzyż, 2, 4, 6, 8, wszędzie ósemki i centry dopasowane do krawędzi na pierwszej warstwie, czyli wszystkie są w poziomie. No i kolejny etap to wstawienie narożników, czyli 1, 3, 7, 9 na dolną warstwę. Wszystkie narożniki będą miały tą wymaganą cyfrę na dolnej warstwie i 7 po lewej, 9 po prawej stronie. Więc mam 7, 9, 7. Sprawdźmy, czy jest coś na górze z siódemką i dziewiątką. Jest 9, 7, 3, więc ten narożnik z trójką jest potrzebny w to miejsce. Jest na miejscu. Kolejny 9, 7, 1, czyli jedynka w tym miejscu potrzebna. Tutaj jest kolejny, ale to jest 9, 7, 7, czyli w tym miejscu potrzebny. Oczywiście ja wkładam od razu dobrze, ale możemy użyć źle i później obracać. No i ostatni jest potrzebny narożnik. Ten pasuje, ten pasuje, ten pasuje. Wszystkie narożniki są wstawione, czyli na dolnej warstwie w odpowiedniej kolejności i wszędzie 7, 8, 9, 7, 8, 9, 7, 8, 9, 7, 8, 9. Następny krok to oczywiście uzupełnienie, czyli wstawienie krawędzi na środkową warstwę. Wszystkie krawędzie na tej środkowej warstwie są 6 i 4. Widzimy, nawet jedna krawędź jest poprawnie wstawiona, więc szukamy krawędzi 6 i 4 i mam 6 i 4. Widzę, że ta krawędź jest odwrotnie wstawiona, więc żeby jej później wejść, od razu mogę ją zastąpić dobrą krawędzią, czyli 6 i 4 wstawiam w to miejsce, czyli krawędź w lewą stronę. Wstawiona krawędź. Kolejna, znowu tu będzie w lewo. Te same algorytmy co przy normalnej trójce. I została ostatnia krawędź 6 i 4, tym razem w prawo. Czyli odsuwam. Dwie warstwy ułożone. Kolejność dobra i wszędzie od 4 do 9 na bocznych ścianach i centry dopasowane, dobrze zorientowane do krawędzi. Po ułożeniu tych dwóch pierwszych warstw układam krzyż na górnej warstwie, czyli znowu na górze potrzebuję 2, 4, 6 i 8 i po boku wszędzie dwójki. I sprawdzam, które krawędzie są dobrze obrócone. Widzę, że mam już czwórkę i szóstkę, potrzebuję więc dwójkę i ósemkę. Ta krawędź z dwójką jest symetryczna, czyli możemy ją zawsze obracać. Ona pasuje w obie strony. Potrzebuję krawędź z ósemką.
Te dwie są obrócone dobrze, więc teraz ustawiam tak samo jak tą żółtą L-kę czy kreskę w klasycznej trójce. Gdyby były dwie obok siebie, to ustawiłbym je na górze i po lewej. Mamy dwie naprzeciwko siebie, czyli czwórka i szóstka. Ustawiam je tak samo jak żółtą kreskę i obrócę teraz tą, żeby była ósemka na górze. No nie mogę jednej, więc również obrócę tą z dwójkami. Zawsze jeżeli teraz wydaje się, że mamy 2, 4 i 6, moglibyśmy tylko ósemkę. Wtedy wykorzystujemy zawsze tą krawędź z dwójką i też ją obracamy, no bo nie możemy jednej, więc te dwie, których nie chcemy obrócić, w tym przypadku są naprzeciwko siebie po lewej, po prawej, tak jak żółta kreska w klasycznej trójce i jeden algorytm obrócę te dwie krawędzie, czyli prawo, R, U, R', U', przód wraca. Widzimy, że już mam wszystkie potrzebne cyfry, czyli jest 2, 4, 6 i 8. Żadna nie jest na swoim miejscu. Więc teraz przenieśmy dwójkę tutaj do góry, zacznę z prawej strony. Te trzy krawędzie przemieszczą się przeciwnie do drogowskazówek zegara, czyli prawa strona do góry, góra w lewo, na dół. Jeszcze raz. Wracamy. Dwójka i szóstka dopasowana, ale czwórkę i ósemkę trzeba zamienić. No i teraz, jeżeli wykonam algorytm z tej strony, to znowu przemieszczę te trzy krawędzie i te dwie w sumie się zamienią. Zróbmy to, czyli te, które pasują z tyłu i po prawej stronie, ten sam algorytm. No i widzimy, że krzyż wygląda dobrze, 2, 4, 6 i 8, ale center obrócił się o 90 stopni. Ja nie znam algorytmu, chyba nie ma, który obraca jeden center bez niszczenia reszty kostki o 90 stopni, ale zwróćcie uwagę, że na środkowej warstwie mamy takie same krawędzie. I teraz, żeby wybrnąć z tej sytuacji, wystarczy po prostu te dwie krawędzie na środkowej warstwie zamienić z sobą miejscami, czyli wyjmuję tą jedną krawędź 6 i 4 ze środkowej krawędzi, wkładam w drugie miejsce. Nawet te krawędzie same ustawiają się na właściwych miejscach, czyli wkładam ją w miejsce tej i teraz tą wyjętą z prawej strony wkładam tutaj. Znowu mam dwie warstwy ułożone. Krzyż nam się cały zepsuł. Mam same dwójki, więc z dowolnej pozycji obracam dwie krawędzie. Czwórka i szóstka, czyli te, których nie będę obracał, ustawiam teraz tak jak żółte L i obracam te dwie, czyli z ósemką i tą z dwójką, czyli te dwie z tyłu i po lewej. Obracam te dwie krawędzie, czyli przeniesię w prawo dwa razy teraz algorytm. Wracam.
No i mamy ułożony poprawnie krzyż, czyli 2, 4, 6 i 8 dopasowane do środka i wszędzie po boku dwójki. Może okazać się, że po wykonaniu tych algorytmów do obracania krawędzi, czyli do właściwego ich zorientowania, obrócenia cyframi do góry, będziemy mieli ułożony poprawnie krzyż, czyli 2, 4, 6, 8 na swoim miejscu, ale center jest obrócony o 180 stopni, więc teraz mogę te krawędzie przesuwać tym algorytmem, który poprzednio, ale mogę też wykonać 5 razy algorytm góra, lewo, dół, lewo, czyli center, który obracam na górze i 5 razy góra, lewo, dół, lewo. No i widzimy, że center się obrócił. Ten moment, kiedy mieliśmy u góry ułożony krzyż i center był obrócony o 90 stopni, to jest jedyny przypadek, który odróżnia układanie tej kostki od klasycznej, kolorowej trójki. Więc teraz po ułożeniu krzyża musimy tylko sprawdzić, czy narożniki są na właściwych miejscach. No i tu potrzebny z siódemką. Wszędzie teraz narożniki będą miały 3 i 1 po bokach. Tu jest potrzebny z siódemką, czyli ten jest na swoim miejscu. Tu z dziewiątką też nie jest, ten też nie jest, ten też nie jest, więc w dowolnej pozycji algorytm, który przemieszcza trzy narożniki na górnej warstwie, zaczynam z prawej strony, więc ten zostanie w swoim miejscu, te trzy się przemieszczą, więc no i widzimy, że ten narożnik z jedynką, czyli 3, 1 i 1 jest na swoim miejscu. Umieszczam go z lewej strony. No i teraz ten z siódemką potrzebuję w tym miejscu, więc od razu za pierwszym razem poprawnie się ustawiam. Jeszcze raz ten sam algorytm. Ten jest na swoim miejscu, ten jest na swoim miejscu, ten z dziewiątką też, ten też. I ostatni etap, czyli obracamy kostkę tą warstwą, gdzie narożniki trzeba dopasować na dół i w prawym dolnym rogu obracamy wszystkie poprawnie, więc dwa algorytmy i sprawdzam, czy jest dobrze ustawiony. R, U, R', U', R, U, R', U'. Widzę, że jeszcze nie pasuje do dolnej warstwy, więc jeszcze dwa razy. Jeden jest dobrze ustawiony, postawiam kolejny. Znowu dwa algorytmy. Dopasowany, następny. Dwa, nie dopasował się, więc jeszcze dwa. I ostatni. No i w ten sposób cała kostka jest złożona.